No i kolejny klasyk VR w tym tygodniu, Superhot VR. Ktoś oglądał, jak Neo w Matrixie spowalnia czas i stwierdził, że też tak chce. No i zrobił. Czas porusza się tylko, gdy się ruszacie. Brzmi prosto, ale efekt jest oszałamiający. To niezwykły port, ale gra przeprojektowana od zera dla VR. Chwytanie broni z powietrza, unikanie pocisków w zwolnionym tempie i choreografowanie własnych scen akcji. To jest czysty narkotyk gamingowy. Każdy, kto założy gogle, zamienia się w agenta 007 z refleksem kota. Niestety, gra jest krótka, około 2 godziny głównej fabuły. No i było kontrowersyjne usunięcie części narracji przez deweloperów, którzy uznali ją za zbyt mroczną. Obecnie 8 dych na Steam, ale często w promocji. Można zgarnąć nawet za 32 zł. Jeśli macie VR, to absolutny obowiązek. To gra, która pokazuje prawdziwy potencjał wirtualnej rzeczywistości, a niektóre akcje będziecie chcieli pokazać wnukom.